Cześć kochani, witamy was bardzo serdecznie wraz z Tulą.
Cześć wszystkim, tak, i jesteśmy w Aionie.
Jesteśmy w Aionie, tak jest. Ostatnio tak postanowiłyśmy sobie zobaczyć, o co w ogóle chodzi w tej grze. W ogóle zaznaczamy, że jest to darmowa gra, tak jest, także każdy z was może sobie w nią zagrać.
Tak, tak.
Bardzo fajna, słuchajcie, bardzo fajna.
I przez ostatnie dni z Asią tutaj każdą wolną chwilę poświęcamy i sobie gramy. I stwierdziłyśmy, że nagramy jakiegoś takiego randoma, żebyście zobaczyli, jak sobie radzimy i właśnie tańczymy tutaj dla was, proszę bardzo.
Dokładnie, słuchajcie. Specjalnie dla was, ale no niestety zero synchronizacji. Niestety starałyśmy się, ale nie, dziewczyny nas nie, tak.
No tak. Robiłyśmy na 3-4 i
<laughs> Dziewczyny nas nie słuchają. Ej, chociaż, Gosia, coś tu się...
Myślisz, że załapały? Nie. U mnie nie.
A, chyba nie, nie, dobra.
Masz trochę opóźnienie. Jak widzicie, moja jest ta fioletowa, pewnie nie trudno się domyślić.
<laughs>
Asi tutaj ruda, tak?
Tak jest.
O, proszę.
Tak jest, w pięknej, pięknej... Jaki to był kolor? Bo ja już szmaragdowy chyba, nie? Ja myślałam, że to będzie bardziej zielony, no ale dobra.
Szmaragdowy, tak.
Taki też ujdzie. Ja gram magiem, a Gosia gra kapłanką.
Kapłanką.
Moi drodzy, zaznaczamy od razu, że lamimy przeokrutnie, nie znamy się na tej grze ogólnie.
Bo gramy parę dni, dopiero 3-4 dni, słuchajcie, i my po prostu robimy sobie zadania i tak sobie spędzamy czas, tak.
Tak, dokładnie. Pomalutku się uczymy, nie? Tak jest.
Tutaj mamy umiejętności, ale powiem wam szczerze, że nie wszystkie jeszcze ogarniam, także mam je tutaj na paskach, ale nie do końca wiem jeszcze co i jak.
Mamy... Tak.
Używam te, które najlepiej znam, w sumie także chyba 3 czy 4, a reszta to tak średnio w ogóle.
Dokładnie, ja tak samo mam. I słuchajcie, zobaczcie, ja mam dwa paski tu zawalone czarami jakimiś... Część w ogóle nie wiem, co w ogóle o co chodzi.
Tak.
Musiałabym kiedyś usiąść, Gosia zresztą też, bo o tym mówiłyśmy, nie?
Tak.
I sobie poczytać porządnie, przetasować tak te wszystkie czary.
Tak. I ja też muszę sobie, wiecie, w jednym miejscu tu, gdzie dają jakieś buffy, w drugim, którymi walczę, trzecim, którymi leczę, bo ja leczę, więc no, tak to wygląda.
Tak, tak. No, może już wskrzeszać Gosia i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ja mogę wskrzeszać, dokładnie. Także, bo kiedyś grałam też w WoWa trochę i powiem, że to jest podobne i tam też leczyłam i stwierdziłam, że też taką postać właśnie sobie wezmę, bo w sumie całkiem dobrze się czuję <laughs> w takiej roli, że tak powiem.
A ja ogólnie, no, bardzo lubię magami, więc...
No niestety nie mamy tanka, <laughs> mamy podobne postaci, więc za bardzo kogo leczyć nie mam jak na razie.
No. <laughs>
No ale dajcie znać, czy wy też gracie właśnie, bo dałyśmy z Asią posty na grupę, tak.
No właśnie, ciekawe jesteśmy. Na grupę wrzucałyśmy, I pytałyśmy się, no.
Część widziałam, że gra. Ale to chyba na innych serwerach, nie? Bo my dopiero... Jezu, co ten koleś tu?
My na początkującym to jest, jak on się nazywa? Helion?
Helion.
Helion chyba, nie?
Tak. Ej, co ten koleś Asia przed nami tu klęczy? Zobacz, on coś chce od nas.
Czekaj, no bo on, no, on klęczy, a ty byś klękała, słuchajcie?
A my tańczymy przed nim.
Słuchajcie, tak ty byś nie klęczała, klękała, przepraszam. Nie, jak się mówi poprawnie, Gosia? Klęczała?
Klęczała.
Klęczała, no ej.
O, wstał. Jaki on jest wielki. O Boże, Asia, chodź, idziemy od niego.
Ej, mu się chyba podobamy, słuchajcie.
Ja ci powiem...
Cześć, cześć, pada przede mną, cześć.
Odejdź od niego!
Ej, ale fajny jest, Gosia.
Asia, daj spokój.
No co, taki duży.
Ja idę od niego.
Ej, może by ten, może by, wiesz, zagrał rolę tego, tanka właśnie.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Kim on jest w ogóle? On jest chyba wojownikiem. Dobra, Gosia, słuchajcie, musiałybyśmy do grupy się dodać, nie? W ogóle.
No.
Zaproszę sobie Gosię do grupy.
A no dobra.
Okej. No i co? I
Oczywiście, jeśli macie jakieś rady dla nas czy coś, to dajcie znać.
jak najbardziej, jak najbardziej, słuchajcie.
Tak, bo my nie umiemy, <laughs> jeszcze dopiero się uczymy.
No.
Boże, jaką to... Co ona ma na głowie, Asia?
Także.
A nie, ja myślałam, że ma coś na głowie, a to z tyłu ta. A to jest taka jak ty, i ona Elzę mi przypomina z tego.
Tak, bo ma ten warkocz taki, nie? Ej, ale ona ma, ej, to nie jest chyba mag, ona ma broń od Barda, nie?
No.
Czy jak to się tu nazywa ta klasa?
Aha, faktycznie. Ale ma kieckę taką jak ty.
Ale ma moją kieckę, no, bezczelna baba, bezczelny typ.
No.
W ogóle możemy tak.
I w ogóle niektóre krainy są tutaj przepiękne. No ta jest taka, słuchajcie, sobie, że tak powiem, ale niektóre są tak piękne, że kurczę, zobaczcie w ogóle jakie dinozaury.
No, słuchajcie.
My tu gdzieś, Asia, mamy jakieś zadanie.
A mamy tu jakieś, czy mamy wszystko w stolicy?
Mi się wydaje, że tutaj mamy właśnie to... O Jezu, wpadłam do lawy, nie? O, oczywiście, jak ja spadnę, to zaraz pół zdrowia nie mam.
Czekajcie, wiecie co ja sobie, bo tutaj te skrzydełka to wiecie jak to jest, na chwilkę, nie?
Tak, ja tutaj chciałam zobaczyć.
Które bierzemy właśnie? Może jakieś jedno z dwa zadania z nami zrobicie?
Głębokie pragnienie, Asia, może zrobimy.
Może zrobimy to. Zobaczmy, gdzie my to mamy w ogóle.
To wiesz co, bliżej nam chyba będzie z tego wybrzeża.
Aha, to jest gdzieś tu. Ja też tak myślę. To chodźcie się tam teleportujemy.
To się tepniemy. Dokładnie.
Dużo tego dostaniemy doświadczenia.
O ile zrobimy.
Jak już Gosia ten wcześniej powiedziała, tutaj wszystkie porady mile widziane od takich, wiecie, zagorzałych graczy.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Jak najbardziej. Mile widziane.
Czekaj, lokacja.
Po, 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 po.
I to, tu byłyśmy na tym wybrzeżu niedawno. Słuchajcie, mi brakuje tak mało, żeby wbić sobie level, słuchajcie.
No to weź tu żółwia jakiegoś ubij.
No ale nie wiem, czy to coś da.
One są, no, no właśnie. Ej, zobacz ten gryf.
Jest! Patrz, udało się, dobra.
Biłaś?
Mhm.
Pięknie. No to fajnie, bo my tak staramy się właśnie, słuchajcie, razem, nie?
Razem. I razem robimy zadania też, żeby razem sobie biegać tutaj właśnie, także wiecie. Z kimś się gra dużo lepiej, wiadomo, nie?
Co, idziemy, nie? Pewnie, że tak. I tu siedzimy po parę godzin czasem, kurde, siedzimy, no.
Tak!
<laughs>
W jeden dzień ostatnio, no to poszalałyśmy trochę. <laughs>
Długo, no. Ale strasznie wciągające jest, słuchajcie, strasznie wciągające.
Tak, tak. I te światy niektóre są tu tak przepiękne, że normalnie nie chce się wychodzić stąd.
No. To jest prawda.
Patrzcie, jak ciśnie z tą kiecą swoją.
No, a co?
<laughs> Dogonię jej zaraz.
Zadzieram kiece i lecę. Trochę, ej, wiesz co? Kurczę, myślałam, że tu będzie...
Gdzieś ty tu przyleciała?
No bo tu jakaś ścieżynka, patrz, ma być.
Ja lecę za tobą.
Widzisz na mapce? Tu gdzieś jest jakieś przejście wąskie, Gosia, ale...
Aha.
Ty... A jest, rzeczywiście, patrz.
No tutaj, no.
Mhm. Słuchajcie, trochę te stroje takie, nie? Z dupy wzięte. No zobaczcie, te obcasy, te kiece.
Tak, nam nie pasuje.
My byśmy wolały, wiecie, jakieś fajne zbroje.
Tu są te, Asia.
Słucham?
Jakieś te, chodź zabijemy.
No to zabijemy.
Wow, jak on wygląda w ogóle.
Coś mi ten... A, już Gosia go ten.
Niewłaściwy przedmiot.
A już.
Coś mi, słuchajcie, przez action trochę zamula, widzę, więc mam nadzieję, że to nie będzie dla was zbyt uciążliwe.
Wciążliwe.
Posterunek zewnętrzny Tursinów, a my mamy...
Ale my jeszcze dalej, Asia, musimy.
Jeszcze. Tak jest. Tu już widzę jakiś znacznik mamy, Gosia?
Oho, kto mnie tu leje?
Czekajcie, sobie zdam ten, taką obronną. On? A nie wiem.
Ta tarcza też mi się nie podoba, ale powiem ci, Asia, że ona też czasami sporo daje. Tu chyba, Asia, tu musimy ich zabić.
Ej, Gosia, my tu mamy tych jakichś zabić chyba.
Tak. Co kto tu we mnie coś rzucił dziwnego? O Boże, Asia.
A dobra, ten już ten nie żyje. Co się stało? Co się dzieje?
Ja tu z nimi walczę, ty też?
Tak, tak. Są mocniejsze, są mocniejsze. Czy my mamy coś zbierać?
Tak.
Tak. Coś tam mamy z nich chyba zebrać, Gosia.
O Boże, o Boże, jak one tu... Tak, zbieram.
Dobra. Ile my tego mamy? 10. Odznaki jakie? Tu mamy jakiegoś ekspert strażników, słuchajcie.
2 mam dopiero.
Tu ponoć są jeszcze jakieś drzewka, które można właśnie sobie tak z czarami...
To ja tu podeszłam do nich. Tak.
Słuchajcie.
Ale my jeszcze nie wiemy, jak to się robi.
Ale ja jeszcze właśnie nie wiem, jak to działa, kurde, wszystko i muszę to też by trzeba było obczaić. Tych też specjalnych strażników, to i tych, i tych, dobra.
Czemu ja... O dobra, czekaj.
Ty tak dajesz? Dobra, czekajcie.
Co daję?
Nie mogę podnieść?
Czekaj, a teraz?
Mogę.
Właśnie czasami jest tak, słuchajcie, że któraś z nas musi wziąć i dopiero...
Teraz mogę. Żeby druga mogła.
Tak, kolejna.
Patrzcie, tak jak teraz mam, bo to Gosia chyba tutaj ubiła tych.
Tak.
Tak coś mi się wydaje.
I nam się zalicza jakby razem. Tak, ja tam mówiłam.
Patrzcie. Ja już mam 7. A ty, Gosia, ile masz?
5 mam dopiero.
Gdzie jeszcze? Tu jest jakiś.
Tu są jeszcze.
Ja tak, słuchajcie, tutaj te strzała i tutaj jeszcze coś, jakaś erozja i ja tak te dwa czary, ewentualnie jeszcze taka tarcza, która mnie chroni i to jest wszystko.
Dobra. Ja tutaj te 4. Tutaj tą czwórkę, szóstkę, siódemkę i trójkę.
<laughs>
I w sumie tymi czterema się posługuję tylko.
To jest wszystko. Wiecie co, poczekajcie chwilkę, ja sobie dam w tryb okienkowy, bo może ten pełnoekranowy Gosia mi tak troszeczkę przycina.
Niewłaściwy przedmiot.
Myślisz?
Mhm. Poczekajcie chwilkę.
Kostką, weź wszystko, dobra.
Też mam właśnie opcje i
Ja mam 7 dopiero, Asia.
ja sobie tutaj zrobię w tryb okna. Nie wiem, moi drodzy, czy to pomoże coś. Wyłączył mi się ekran.
Też z tego chyba mi się robi jakiś kombo, z tej trójki mi się wydaje. O, tak.
Dobra, jestem, zmieniłam.
To jest niewłaściwy przedmiot.
Może teraz będzie troszeczkę lepiej.
A już go zabiłam, dobra. Ej, czemu z niego nic nie ma?
Chociaż nie.
Asia, masz z niego?
Zaraz zobaczę.
Bo właśnie czasami jest tak...
Mam, to teraz ty będziesz mogła wziąć, no.
O, to weź. O, patrzcie, widzicie? Czemu to tak się dzieje? To ja nie wiem.
Wlazłam w niego. <laughs> Praktycznie.
Zadzwoń w niego.
I patrzcie, jak on wygląda w ogóle, co?
Czekajcie, ile mi jeszcze ten, ile mi jeszcze...
Dobra, padł.
Nie.
Wezmę. Jeszcze jednego mi brakuje. Ty powinnaś tamtego wziąć, Asia.
Czekaj, w tego jeszcze walnę. No jak nie mogę zaatakować? Co ty gadasz?
Dobra. To czy z niego będę miała? Nie mam, Asia. Jezu, co tu się stało?
Ej, jakie mocne. Zaraz zbiorę, to pewnie dostaniesz. Dobra. Tego nie mam, a zobacz, czy ty z tego będziesz miała.
O, ja mam.
No widzisz, to ja teraz, o patrzcie, i ja teraz mogę wziąć.
Dobra, już mamy. No. I nie wiem, czy to przez to, że w tej grupie jesteśmy.
Bez sensu.
Poczekaj, Asia, chwilę.
No czekam.
Czekaj, czy to było to? To.
Leczysz?
Tak.
Dobra.
Uleczyłam cię? Tak, uleczyłam cię.
Mhm.
A nie, ja chciałam siebie, halo. Co to znaleźliśmy tu?
A tu jeszcze coś jest, czekajcie.
O, widzieliście, jaka tarcza? Czekajcie, bo on mnie atakuje, no muszę go zabić niestety.
Tu jeszcze coś mam. Wiecie, jak tu FPS-y skaczą, Gosia, u ciebie też tak?
Wiesz co, 50 mam.
Kurde, po prostu tak skaczą FPS-y, że to jest niemożliwe.
Czekajcie, muszę się uleczyć trochę. O, dobra. Okej, zrobiłyśmy, Asia, to co, idziemy oddać?
Idziemy oddać.
Musimy wrócić, to się chodź tepniemy. Dobra, słuchajcie, tepnęłyśmy się i teraz czekaj, Asia, ja tu mam zaznaczone na fioletowo. Jest tam, chodź.
Czekajcie, on jest tu. Jak on się nazywa w ogóle?
Chodź. Nie wiem, ale jest tutaj. <laughs> Siedzi.
Aha, jest, dobra.
O Jezu, nie tak chciałam, halo. Na ciebie chciałam.
Witaj.
My mamy pragnienie. Tak, to oddajemy.
Tak, to jest do oddania. Co tu wybrałaś? Słuchajcie, nie wiem, ale my mamy i tak... Aha, bo tu jest...
Tytuł myśliwy.
Ja mam maskę 89, 60, 90...
No ale te rzeczy są tutaj dużo gorsze niż my mamy tak naprawdę, więc my i tak to później sprzedajemy tak naprawdę.
Nie wiem, co wziąć. Mhm. Dokładnie.
Witaj.
Mamy od niego jeszcze kolejne zadania, Asia, więc nie wiem, czy bierzemy, czy robimy to, co mamy.
Ale umawiałyśmy się właśnie, że
Pośpiesz się.
Dobra.
zrobimy, słuchajcie, to co mamy, bo później mamy bajzel tu straszny, nie?
<laughs> Tak, my zawsze bierzemy, słuchajcie, co się da. Mamy tych zadań, kurde, mnóstwo i później wiecie.
Nie umiemy się połapać w to.
Tak.
Spisek kralów tu mam następny.
Gdzie to jest? Tu gdzieś niedaleko, Asia. To możemy zrobić.
Lokacja.
Przy ujściu.
To co? Lecimy? To sobie będziemy mogli...
Aha, czy to jest tutaj?
Okej. Dobra, no to co? Wychodzimy, nie?
Tak.
Czekajcie, to sobie ten, bo tu pełno jest tych napisów, tu jakieś te tabelki, kurde, i
Tak, tak. No i tak jak mówię, no my jeszcze z Asią tak no, nie do końca ogarniamy.
nie ogarniamy za bardzo.
My po prostu sobie robimy zadania i sobie gadamy przy okazji i tak spędzamy sobie po prostu czas.
Tak, meblamy sobie pierdołach, słuchajcie. <laughs> Dokładnie tak.
I tyle.
Czekaj, gdzie to tu będzie? Akurat trafiłyśmy na tą taką brzydszą jakby krainę, że tak powiem. Bo są dużo ładniejsze tak naprawdę.
Mhm.
Czekaj, Asia, gdzie to jest? Jakby...
No tutaj masz na żółto, tak na ścieżce jakiejś, Gosia.
A gdzie ty jesteś?
Ja lecę sobie, wiesz, ale wiesz co?
A ty lecisz.
Nie wiem, czy ja się tędy dostanę. Chyba tak. Czekajcie, jakbym tak spróbowała tu.
W którą stronę? Tu gdzieś.
Bo to będzie gdzieś tutaj? Myślicie? Ach, już tam nie dolecę dalej, więc...
To jest na górze, Asia, gdzieś?
Nie wiem właśnie, czekaj. Teraz byśmy musieli... Tak, bo to będzie chyba tutaj. Czy my tędy przejdziemy? Zobaczcie te stwory olbrzymie.
Spróbuję wlecieć na tą górę. Aha, tu się nie da.
Nie wlecisz, bo tu jest taki...
O kurczę.
Tu cię będzie ten... Taka bariera jest, słuchajcie, dziwna.
No. To gdzie ty poleciałaś, Asia?
No wchodzę. Zatrzymałam się i wchodzę teraz. Gosia, to jest tu, chodź. Musisz wejść tutaj na tę zielone, taką, na tę zieloną górę.
Poczekaj, poczekaj. Na jaką górę ty mówisz?
To jest taki pagórek, nie? Taka górka. Gdzie ty jesteś w ogóle? Czekajcie, bo ja jakoś nie widzę.
Biegnę przez jeziorko.
To tu gdzieś łazisz pewnie. Gdzie ona jest? My tak czasem się gubi. O, jesteś! To jesteś ty, Gosia? Tu Linea? To ty?
Jestem.
Tak.
<laughs> Tak, i my tak właśnie czasem się szukamy.
<laughs> Czy to ty, to Linea? Tak się czasem tracimy po prostu.
O, tam jest, dobra.
A i obydwie mamy taki zajebiaszczy po prostu, że tak powiem, ten, wyczucie w terenie, nie?
Orientację w terenie, że po prostu genialną, obydwie.
Orientację w terenie mamy po prostu masakra. To jest tu?
Co
Tak, to jest...
Ten żółty, nie?
mogę dla ciebie zrobić?
Tak.
Aha, to jest nowa misja, no to ja znowu...
Nie, to jest ten żółty.
Tak, tak, tak.
Dobra, i co tu dalej mamy? Użyj eliksiru przy wejściu do jakiegoś tego. Gdzie to jest?
Topazowy naszyjnik legionity. Akwamarynowy naszyjnik. A właśnie, czemu nie mogę...
Czy to gdzieś tu?
Tu czasem tej lokacji nam nie pokazuje. I co kliknąłeś? Posterunek?
Tak.
A czyli to jest tu zaraz gdzieś na ścieżce. Czy ja dobrze biegnę?
Gdzie?
Tak, patrzcie, jak już poleciała w tej swojej mini.
No to jak w lecisz, to jest dobrze.
I w tych swoich geterkach srebrnych.
Ciekawe, czy to gdzieś...
<laughs> Te swoje srebrne leginsy i ten, i śmigaj.
No, te getry mi się strasznie nie podobają, powiem wam. Zobaczcie. Ja bym wolała, żeby ich nie było, no ale...
<laughs>
Nie dało się, nie? Czy to my tu musimy, Asia, wejść?
Leginsy. Chyba tak. Tarcza, leginsy i
Posterunek tutaj jest, tak. I co my tutaj miałyśmy? Eliksir przemiany przy wejściu do posterunku.
Zbadaj potajemnie posterunek.
O, że potajemnie to znaczy co?
Trzeba będzie go chyba zabić, nie?
Chyba tak.
Potajemnie, słuchajcie, potajemnie.
Potajemnie go zabijemy.
O, potajemnie go zabiję.
<laughs>
Dobra.
Kasa była z niego.
I ale coś mi tu nie...
Chodź, zobaczymy tu dalej może. Bo to jest gdzieś... Tam jeszcze coś jest. Tutaj, zobacz, Asia.
Mhm.
Ale tu ich jest, tylko czy to coś tu gdzieś... Nie jestem pewna. Nic tu nie jest jakby zaznaczone, nie?
Strażnik zewnętrzny, strażnik zewnętrzny.
Jak przy wejściu do posterunku.
Bohater...
Ale my tu...
Użyj eliksir przemiany kamieni przy wejściu do posterunku zewnętrznego.
Ej, a może my tu musimy...
Aha, ej, a my mamy jakiś ten użyć.
A! Tu mamy, Asia, ten eliksir.
Czekajcie.
Nie możesz użyć tego...
On jest w ekwipunku, nie?
Czekaj. Choć może zwrócimy.
Gdzie to jest? Gdzie jest ten eliksir przemiany?
Asia, po lewej stronie, jak włączysz ekwipunek tu w tych takich...
Żywność. O, ktoś mnie już tam zobaczył. Czekajcie.
Użyłam, Asia, tu przy wejściu trzeba. Jak klikniesz I, otworzy ci twój ekwipunek, to po lewej stronie... O Jezu, scenka.
Ej, co mi... Ej.
Ej, Asia, jesteśmy ptakiem.
Ktoś mnie tu bije. Nie wiem, kto mnie bije. Jesteśmy ptakiem. Patrzcie, stoję jak ten słup soli.
Jestem. <laughs> Nieprawda, bo lecę. Jakąś zieloną papugą jestem.
<laughs>
<gasps> Strzelają we mnie.
Czekajcie, to są zadania, ale ten... Muszę otworzyć ekwipunek i tu.
Asia, w ekwipunek i po lewej stronie masz te dodatkowe takie, tam gdzie ten wisiorek był, ten naszyjnik, tam.
No i dwa razy w to kliknąć, żeby to...
Prawym, Asia.
A nie, to jest olej, przepraszam.
Taki zielony.
A ja olej chciałam się oleju smarowego napić.
No i co? Słuchajcie. Bo tu coś mam do...
Jestem papugą, paputkiem jestem.
No mówiłam ci! <laughs> To nie. Co to jest? Stary element zbroi. Będę musiała posprzedawać parę rzeczy, bo oczywiście już nie mam miejsca, jak zawsze. No i zobaczcie, temat 945, a my mamy 7 coś, więc ja od razu takie rzeczy to sprzedaję, bo później po prostu nie mamy na to miejsca. I sobie to sprzedam. No i dobra, no i co? Po zakończeniu misji zwiadowczej porozmawiaj z kimś tam przy ujściu.
No okej. Czekajcie, wejdę sobie też tutaj.
Aha, czyli tu już trzeba stąd wyjść, a myśmy tu chciały...
Co ja tu mam? Nie, nie, ja to chciałam, ale to ja bym sobie sprzedała.
Nie, z kim? Czekajcie.
A to nie było lepsze niż to?
To by się już skończyła ta scenka, Asia?
Tak, tak. Sprzedam sobie to.
Kim my tu mamy pogadać?
I teraz słuchajcie.
Wleciałam tu. Ale to chyba nie potrzebne. Co? O, tu...
Gdzie my mamy...
<gasps> Jakieś mam dziwne spowolnienie.
Gdzie my mamy teraz polecieć?
Dobra.
Już mnie zauważył, ale pału się, nie chcę się, słuchajcie, z nim walczyć.
U mnie jeszcze ktoś leje w ogóle. Czekaj, Asia, teraz my musimy chyba... Jakby stąd...
A jest tutaj ten żółty. Zobaczcie, to on tutaj, nie? Jaka masakra.
A. My go musimy zabić?
Chyba ta.
Spisek kralów, dobra. I ty już poleciałaś tam dalej, tak?
To jest niewłaściwy przedmiot.
Nie, ja tu jestem, tu walczę z nimi się.
Z tymi, co tam? Uszlachetniony fragment 5. Załatw wskazówki żołnierzy.
Dobra.
To dobra, okej. Dobra, a Gosia już jest tu, widzę.
Biorę. I biorę, dobra.
Okej. Biorem i biorem.
I biorę. I teraz...
I klękam.
Ej, tu my mamy Asia z kimś jakby pogadać.
<laughs> Biorem, klękam.
Porozmawiaj z Metina przy ujściu Elon.
Bezczelny, ktoś mnie bije. Gdzie ta Gosia jest?
No jestem tutaj, ale gdzie my tu mamy Asia pogadać?
Ale co myśmy miały w ogóle zabić? A czekajcie, bo to nie tu.
Ja tu teraz mamy Asia z kimś pogadać.
Ale ja muszę najpierw, ty już zrobiłaś szybciej, bo ty zdobyłaś też szlachetne fragmenty jakieś 5, nie? No, już poleciałaś szybko, a ja ten, jeszcze tutaj nie skończyłam. Muszę tych strażników pokonać, wiesz?
Nie, to nie to. Porozmawiaj z Metina.
O, proszę, Gosia mi tu zostawiła prezencik, to ja sobie zaraz wezmę.
O, no widzisz.
Ale to... Nie, to nie jest to.
Nie, to jest jakby gdzieś tu trzeba lecieć. Ujście, aha. Czyli tutaj. A jest tutaj, przecież ja to jestem czasami taka ślepa, że to przechodzi ludzkie pojęcie, nie? Jakiś awanturnik tu biega.
Weź tego jeszcze.
Czyli to trzeba tutaj. O.
Musisz być tutaj ostrożny.
Dobra, czekajcie, z tego wezmę tam z góry ktoś mnie atakuje strasznie.
Spisek, tak. A ja, Asia, nie, bo ja dopiero teraz mam te fragmenty, to ty...
Jeden. Aha, ej, to ja nie wiem.
Jaka, widzicie?
To my się bardzo, słuchajcie. No, żeż ty wstrętny gałganie.
Zlikwiduj żołnierza.
Trafisz tam w niego. Naparzaj.
Gdzie to, Asia, tam jest przy tym, co byliśmy?
Chodźcie. Tak, to jest tutaj w tym takim obozie.
Mhm. To lecę.
Możesz ty. A już zginął, dobra. Okej.
Nic nie widzę. Tam na górze?
Okay. Tak, chodź tutaj.
Idę.
Oni będą ten, idziesz, idziesz, dobrze idziesz, no.
A, jest, dobra. Widzę już.
Czekajcie, rzucę sobie tarczę ochronną i teraz. Ja nie wiem, czy ja to dobrze robię, słuchajcie, czy nie. Ciężko stwierdzić, nie?
Ja też.
Czy to dobrze. Przeważnie tymi tutaj trzema się tylko ten posługuję.
To jest niewłaściwy przedmiot.
Nie wiem, bo tu jeszcze są jakieś...
Ej, nie mogę zebrać nic z niego, Asia.
Chodź tutaj, pozbieraj z moich. Może będziesz mogła.
A ty zobacz, czy z tego mojego możesz, bo mi się wydaje, że bym też mogła.
Zaraz zobaczę.
Muszę jeszcze jakieś inne tutaj czary właśnie popróbować, bo te już są chyba za słabe właśnie na takich. No, co ty?
Tam trzeba w ogóle ułożyć jakieś takie, takie drzewka jakby, bo to się później jakiś kombo z tego robi.
Tak, tam są takie drzewka. Ja mam 4 i tu jeszcze będę miała chyba swojego piąty.
Dobra. A co tam jednego zabiłam też.
Ale ja już mam. A ty pozbieraj też z tych.
A zobacz, czy z tego możesz.
Tak, mogę.
A no to weź, bo ja właśnie nie mogę.
Ale ja już mam.
Ja wiem, ale ja bym wzięła.
A, spoko. No, gdzie ona poleciała?
O, widzisz? I mam.
A, dobra.
Jeszcze jednego muszę zabić.
Dobra. Fajnie, fajnie się tu gra. Słuchajcie, fajnie się właśnie odprężyć można.
Tak. Tak, można się wyżyć na...
Zabijając. Wyżyć.
Ej, weź mi z niego, Asia, bo ja nie mogę.
<laughs> Już.
No patrzcie, jakie to jest w ogóle dziwne, że...
Tego nie ogarniamy właśnie.
Tak.
Czekajcie, teraz będziesz mogła?
O, i ja teraz mogę.
Ja nie brałam, tylko po prostu się schyliłam, nie?
No i dobra. Mamy. I co teraz?
No idziemy to oddać. Idziemy to oddać.
Ale to gdzieś jest, Asia.
A nie jest to przy tym teleporcie tam?
No, tu bliżej chyba...
A nie, to jest tu. To by trzeba było do tego sztormu. Ale wiesz co, to my się z buta chyba tam przyjdziemy, Gosia.
No.
Czekajcie, jak ja się mam obrócić? Tak, nie? Tutaj by trzeba było, dobra.
Do tego kurczę... Aha, bo to jest gdzieś tutaj.
Kochani, gra chodzi mi dzisiaj po prostu masakrycznie. Aż gdzieś.
A ja za tobą.
Nie wiem, czy przez Actiona właśnie, bo nagrywam.
Znaczy, bo jak gramy normalnie, to jest okej, nie? Tu jak się...
Nie, jest super, naprawdę mam płynność, a teraz widzę, szarpie mi tym obrazem jak diabli. Zastanawiam się, nie wiem, czy wam wrzucę w ogóle. Jak coś to będzie u Gosi tylko. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale widzę, że...
Ej, tu coś mam zaznaczone, Asia. A ty?
Nie.
Tego kolesia, jakiś szaman.
Nie mam nic.
Nie?
Nie wiem.
No nie wiem, wzięłam.
Więc, moi drodzy, zobaczę, ale no tragedia. Albo przez serwer jest bardzo obciążony, też może być, nie? Niedziela w sumie.
Tak. Coś tak może być.
No ale u ciebie fajnie mówisz, także no nie wiem.
To znaczy, wiesz co, też mam małe ścinki, ale to...
Nie, u mnie jest tragedia, po prostu FPS-y, słuchajcie, mi z 50 spadają nagle do 10, 8 i to jest takie, wiecie.
Nie.
Czekajcie, bo tu już źle.
No Asia, tu jest ten, patrz, o, ja mam go do zabicia, ty nie masz?
Wiem.
Tych szamanów?
Nie.
To jest chyba jakieś, Asia, inne zadanie jeszcze.
Może inne zadanie. To zostaw to na razie, Gosia, jeszcze.
Ale to poczekaj, to już go zabiję, bo on chyba tu... A musisz też to mieć, Asia.
Dobra. Może przebiegłam tak, wiesz, i nie zwróciłam uwagi.
Kurde. A chodź zobacz, czy możesz wziąć. Czy tu już poleciałaś?
Ja już poleciałam.
Bo my ich tu mamy właśnie.
Bo ty tam weszłaś do ten. Mhm.
No to nic, najwyżej jeszcze tu przyjdziemy. Nie wiem, czy dobrze idę w ogóle. To tu poszłaś na górę?
Ja idę ścieżką, już tu jestem na miejscu prawie, gdzie tu trzeba oddać.
Jak to?
No to jest taka ścieżynka, Gosia.
Ej, a ty mam tu tych zwiadowców w ogóle. Czego ja mam tutaj ich wszystkich do zabicia, a ty nie?
Ja może miałam, tylko słuchaj, poleciałam, nie zwróciłam uwagi, wiesz.
Ej, co ty robisz?
Tutaj jest ten gościu, co mu trzeba oddać, słuchaj, to zadanie. O, załatw trawę. Jeszcze, słuchajcie, czasem po prostu to jest taka bieganina.
Nie. O nie. Gonią mnie tutaj. Ale ja mam ich do zabicia, Asia, ty też musisz ich mieć do zabicia.
Na pewno będę miała, no.
Ej, ja ciebie tu widzę. Gdzie tu, z kim ty gadałaś?
Tutaj jest taki, no, podleć do niego.
A tutaj, dobra.
Których ty masz do zabicia?
Masz jakieś pytania?
Ci, co za tobą lecą? Zwiadowca Tursi?
Wyeliminuj.
Nie, oni nie są zaznaczeni.
Uważaj na siebie.
Wiesz co? Zaraz ci powiem, których mam. Się muszę uleczyć. Dobra. To tutaj, Asia, tych zwiadowców mam do zabicia.
Ty, ja nie. To ty musisz mieć jakieś inne zadanie chyba, Gosia. To dawaj, naparzaj.
Jak?
Nie. Słuchajcie, bo są takie znaczniki.
Ale ty też musisz mieć, Asia, może ty masz, nie widzisz tego zadania teraz, czy coś.
Bo, zaraz sprawdzę. Czekaj, zadania są pod jakim? Pod K? Nie, pod K. T. Czekajcie. To? Nie, to jest ukończone. Przeklęte to są ukończone, a to?
No.
Nie. Nie mam.
Zaraz ci powiem, jak to zadanie się nazywa.
No, gadaj.
A zobacz, czy z niego możesz podnieść.
Już. Mogę.
Podobizny.
Ale tu pieniądze tylko ma.
Protektorzy. Zapobiegnij. Poziom 15. Zapobiegnij uszlachetnieniu odium? Takie coś?
A mam, ale wiesz, co ja mam tu do zrobienia? Ja muszę pogadać z jakimś Leto w Tolbas.
A nie, to jest nie to. Który to jest, słuchajcie? Podobizna tego? To było tych dwóch szamanów. To tam po drodze, co byli. Nie wiem.
Wiesz, jakie mam zadania, Gosia? Spisek kralów, odłamek ciemności, prośba Eninte.
Tak, to jest Asia, to co ja tu robię, to jest podobizna Kajsinela.
To ja tego nie mam. Nie mam takiego zadania w ogóle.
Jak to?
Czekaj, podobizna... Nie mam, no.
Bo to tych szamanów chyba, Asia, wtedy nie zabiłaś tam po drodze, co ja ich zabiłam.
A może...
Bo ja tam najpierw tych szamanów zabiłam.
Dobra, to zrób to zadanie, najwyżej ja tam sobie skończę też.
I ja myślę, że będziemy kończyć tak w ogóle, bo to nam wyjdzie bardzo długie.
Tak.
Tak naprawdę.
Dokładnie. My tu się to byśmy mogły jeszcze, słuchajcie, siedzieć, siedzieć.
Tak, tak, dokładnie, ale wiecie.
Ale no, tak randomowo to wystarczy.
To miało być tak tylko. O, tu jest Asia ten uzdrawiacz, spróbuj go zabić.
Ale to był chyba wtedy szaman.
Wiesz co, ale ja go nie mam zaznaczonego w ogóle.
Ale może ty nie widzisz.
No mogę go zabić, no.
No.
Nie widzę, wiesz?
No to ja nie wiem. Zabiję tylko jeszcze tego, słuchajcie, i kończymy. Żebym to miała zaliczone już. Dobra. Ej, Asia, nie mogę się go podnieść. Spróbuj podnieść.
Już, już, czekaj tylko tego jeszcze.
Wow, jaki bęben wyrzucił. O, a ja mam z niego.
<laughs> No dobra, bierz.
Już. O, no i ja mam. Nie wiem. I teraz muszę do sanktuarium. Dobra, nieważne, ale co, Asia, tutaj może się pożegnamy, co?
Kończymy, tak jest, ja myślę, że tak.
Jak stoimy takie, kurde, patrzcie.
O, dobra.
Asia już schowała.
<laughs> Waleczny, waleczny.
Także co, dajcie znać, co myślicie o Aionie. Dajcie znać, czy wy też gracie.
Czy gracie? Tak jest.
Oczywiście, jeśli macie jakieś dla nas wskazówki, to jak najbardziej mile widziane, bo jak widzicie, nie umiemy.
Oczywiście.
My tak sobie gramy, o, dla przyjemności po prostu.
<laughs> Tak jest.
Także co? Myślę, że może kiedyś jeszcze się coś pojawi, nie?
Pewnie, że tak. No jakoś bonusowo, randomowo.
No, także no, żegnaj się, Asia, bo ty się witałaś.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!
Pa, pa!